Czy słychać na końcu, co ja mówię? Wszyscy wstajemy.
Siatnął. O fu, jak śmierdzi.
I uwaga, śpiewamy wszyscy sto lat. Trzy, cztery. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje nam.
A kto?
Maciek!
Brawo!
Co się mówi? Co się mówi?
Pomyśl życzenie i dmuchaj świeczkę.
Dmuchaj tą świeczkę dużą.
Brawo!
Brawo!
Dmuchaj tą dużą świeczkę.
Nie, to samo zgaśnie.
Maciej, odsuń się, odsuń się.
Się nie da.
Nie rób.
Da się.
Nie, strasznie długo.
Miotacz ognia. Miotacz ognia.
Nie rób tak.
Ale wtedy bardziej się wypali. To jest smok.
Patrz, już
No właśnie, smok. Miotacz ognia. Miotacz ognia, skończyło się.
Koniec. Nie, nie, bo potem w ręce to wybuchnie, nie wolno. Ale śmierdzi, fe.
Nie śmierdzi, ale ładne.
Ała!
Ładne.